Okej, najpierw chcę takie gofry. Gotowi? Miley, coś nie tak? Nie wiesz, jak zrobić gofry? Szczerze mówiąc, to nie, ale spróbuję improwizować. Jajka? One zawsze się przydają do wypieków. Teraz mąka. No i cukier. Mała Margo uwielbia wszystko, co słodkie. I jeszcze troszkę. Muszę teraz to wszystko wymieszać. Całkiem fajnie. Jakie słodkie. Ciasto gotowe. Gdzie gofrownica? Nie otwiera się. A, nie z tej strony. Wlewamy ciasto. Wyrównujemy. To całkiem łatwe. Włączamy i czekamy. Tylko gofrownica chyba szwankuje. No dobra, postawię ją na kuchence. Dodam tylko troszkę więcej mocy. Ojej, ojej, pali się! Gdzie moja gaśnica? Najważniejsze to bez paniki. Pożar ugaszony. Co z moim gofrem? O nie, jest spalony. Dobra, już zrobiłem ciasto na gofry. Pozostało je tylko usmażyć. Ale zdecydowałem się na nietypowe rozwiązanie. To będą piękne gofry. Na pewno misi króliczek zrobią większe wrażenie niż kratka. A co tam u konkurencji? O rany boskie! Rączko, mój wierny sługo, dziękuję za pomoc, ale to ciasto zupełnie się nie nadaje. Brakuje mu czegoś takiego okropnego. Na przykład żelków w kształcie oczu. Muszę spróbować. Nie patrz tak na mnie. Po prostu muszę to zrobić, zanim wsypię to do ciasta. No, teraz to ja rozumiem. Gotowe. Sprawdźmy. Rewelacja. A co tam u pana, panie napuszony kucharzu? U mnie? Jak mnie nazwałaś? Dobra, daj spokój. Jestem zajęty czymś innym. Dodam bitej śmietany. Przykryję drugim gofrem i mogę podawać. Nie ma szans na wygraną. Rączko, czego chcesz od szefa kuchni? Jesteś dobrym stworzeniem, po co ci te żarty? Ojej, szef kuchni dawno się tak dobrze nie bawił. Rączka jest mistrzem łaskotek. Spadaj stąd! Spadaj stąd, ty pasożycie, wynoś się! Odejdź od moich idealnych gofrów! O nie, co ja zrobiłem? Zepsułem własne smakołyki! Nie zdążę nowych przygotować. No dobra, smacznego. No w końcu. Co to jest? Wygląda jak stara gąbka.
A to? Niby fajne, ale wyglądają, jakby je ktoś już przeżył i wypluł. Ale smakują nieźle. A co to jest? Otworzę. Wow! Gofry z oczami! Spróbuję. Ale odlot! Wygrana! Brawo, Wednesday! Gratulacje! Przejdźmy do kolejnego etapu. Tym razem chcę koktajl mleczny. Zrobi się. Kuchenne arcydzieła już nadchodzą. Dobra, zacznę od udekorowania tej pięknej szklanki syropem czekoladowym. Tak robią tylko prawdziwi profesjonaliści. Teraz muszę zanurzyć czekoladową szklankę w kolorowej posypce. Sama szklanka już wygląda apetycznie, a to dopiero początek. Teraz bierzemy blender i przygotujemy sam napój. Słodki koktajl mleczny. Mała Margot będzie w niebo wzięta, zapewniam was. Wystarczy zmieszać świeże, pyszne mleko i jej ulubione lody. Margot uwielbia truskawkowe, więc to będzie szejk truskawkowy. Zamykamy i czekamy. Przelewamy to do naszej ślicznej szklanki. No i ostatni szlif. Słodkie dekoracje. No jak bez tego? A co robi Wednesday? Rączko, moje domowe laboratorium jest gotowe. Dziękuję. Zamierzam zrobić najbardziej spektakularny koktajl mleczny w życiu małej Margot. Napełnię kilka probówek magicznymi płynami. Ich chemiczny skład jest ściśle tajny. Teraz czekamy, aż mieszanka przedestyluje się do drugiej kolby. To bardzo ważny proces. Rączko, podpal to. Pospiesz się. No, od razu lepiej. Podgrzejmy naszą niebezpiecznie smaczną mieszankę. Teraz potrzebuję dwóch kostek suchego lodu. Bezpieczeństwo jest najważniejsze, więc zakładamy rękawiczki. Pora przelać nasz napój do szklanki. Wow, no jestem genialna. Wygląda rewelacyjnie. Ja też skończyłem dekorować mój koktajl. Jest niesamowity, prawda? Chyba nikt nie ma wątpliwości.
Wow.
Wow, ekstra. A co ja mam? Sprawdźmy. Ekstra. Wszystko mi się przyda. Najpierw wsypię lód do szklanki. Teraz dodam pyszną gumę Hubba Bubę. Troszkę kwaśnych cukierków w płynie. I kwaśny proszek. No i pamiętajmy o cukierkach. Dużo cukierków. Ale fajnie mi to wyszło. Całość zaleję Sprite'em i Fantą.
Zamykamy. Mieszamy. No i można podawać. Dodam jeszcze słomkę. No brawo, już nie mogę się doczekać, kiedy Margot spróbuje tego wszystkiego. O rety! Wygląda tak magicznie i pysznie. Zacznę od tego zielonego. Aj! Jakie to kwaśne! Ochyda! Co to za wieża ze słodyczy? To wszystko dla mnie? No to próbuję. Wow, ale dobre! Spróbuję teraz słodkich dekoracji. Też są pyszne. No nie wiem, czy coś da radę to przebić. Spróbuję ostatniego koktajlu. Cukier uderzył mi do głowy. Czuję wszystkie moje ulubione cukierki i kwaśny musujący proszek. To jest przepyszne. Gratulacje, Meili. Wygrałaś. Co tym razem sobie życzysz? Tosta z dżemem? To chyba nic trudnego. Jako profesjonalista nie mogę sobie pozwolić na korzystanie z gotowego chleba. To wszystko chemia. Zrobię własny chleb. Ten przepis został mi przekazany przez moją mamę, a jej przez jej mamę, a jej mamie przez jej mamę, no i tak w nieskończoność. Dodam barwników i wszystko porządnie wymieszam. Teraz to rozwałkuję. No i ułożę warstwy jedne na drugiej. Całość zwijamy. Pozostało tylko to upiec. Już nie mogę się doczekać. Uwielbiam ten zapach świeżego chleba. Spójrzcie na mój gotycki toster. Włożę do niego ten zwykły, niestety niegotycki chleb. Musi się trochę przyrumienić, aby uzyskać przerażająco chrupiącą skórkę. Co ty robisz, rączko? Mój toster działa idealnie. Sam się o tym przekonałeś. No to kontynuuję. Margot chciała dżem, ale o wiele lepiej będzie z ostrym sosem tabasco. Każdy lubi pikantne przyprawy. Dodam jeszcze czerwonej papryczki. Wygląda rewelacyjnie. No i mój chlebuś gotowy. O rety, ledwo powstrzymuję się, żeby tego nie spróbować. Muszę go pokroić na równe kromeczki. To jest po prostu przepiękne. Ale kształt mi się nie podoba. Zmienię to. No teraz to ja rozumiem. Dodam bitej śmietany i owoców.
No co za niesamowita słodka kanapka. No i mamy to. Tęczowa przekąska gotowa. A ja czekam, aż mój chleb się zarumieni. O, gotowe. Jaki piękny i się nie przypalił. Czas posmarować to nutellą. Ale oczywiście najpierw muszę spróbować. Ojej, jakie to jest dobre. Nie mogę się zatrzymać. Zazdroszczę, Margot. O nie, ręka mi utknęła. Wednesday, pomóż mi. Jasne, tylko nie wykonuj żadnych gwałtownych ruchów, bo rączka będzie miała koleżankę. Wiesz co? Jest okej. Mam tu żelki w kształcie wstążek. Położę je na tostach. Tak też wygląda świetnie. Podgrzeję je trochę, żeby się roztopiły. Ludzie, gdzie moje tosty? Wszyscy gotowi? Dobrze, bo Margot już się dopomina tostów. Wow, no w końcu. Zacznę od tego. Wygląda tak jak na obrazku. Ale nadzienie jest jeszcze piękniejsze. Trochę suche, ale daje radę. A co my tu mamy? Czaszka? To na pewno Wednesday. O nie! Ostra papryczka! Ratunku! Nie tego chciałam. A co tu jest? Spróbuję. Wow! Smakuje niesamowicie. Wygrywa ten tęczowy tost. Brawo! Szefie, no gratulacje. Naprawdę jesteś genialny. Ciekawe, co będziemy musiały gotować. Chcę frytki. Frytki? Łatwizna. Frytki. Nie szkodzi, dam radę. Frytki. Prościzna. No to zaczynam. Ojej. No dalej. Wyłaź ty głupi ziemniaku. No dalej. Aj. To boli. Jeszcze raz to zrobisz, to będzie bolało ciebie bardziej. To babcia. Tak, tak, to ona. Co? Jesteś moim słodziaczkiem. Teraz wszystko szybko pokroimy. O tak. Położę wszystko do naczynia do zapiekania. I poleję olejem. Nie wolno zapomnieć o przyprawach. Dodamy ich nieco więcej. Nie, już wystarczy. Teraz muszę ją tylko zanieść do zapieczenia.
Tylko prawdziwy profesjonalista wie, jak poradzić sobie z ziemniakami. Proszę o uwagę. Idealne plasterki gotowe. Jakie piękne i równiutkie. Nabijamy je na szpikulec i dodajemy przyprawy. Co za wspaniały zapach. I całość wrzucamy do smażenia. No, już prawie gotowe. Fajnie mi to wyszło. Pachnie rewelacyjnie. Będę smażyć swoje ziemniaki w tosterze. Szybko i sprawnie. A teraz pozostało tylko czekać. I... Świetnie! Wygląda idealnie. Moje ziemniaczki gotowe. Oto i ja wróciłam. A teraz kładziemy wszystkie ziemniaki na talerzu. Ale to apetycznie wygląda. Całość posypujemy zieleniną. I można podawać. Pachnie cudownie. Bez szału. Ja tu mam prawdziwe arcydzieło. No i na zakończenie sos. Jess, wybieraj. Wow, jak dużo ziemniaków. Zacznijmy od tego. Jakiś dziwny kształt. Zmierzmy to. Chyba w porządku. Mogę jeść. Wow, to jest pyszne.
Yeah.
A teraz spróbuję tych w środku. Bardzo dobre. Zjem jeszcze trochę. No rewelka. Co mamy dalej? Wow, to wygląda pięknie. Jakie złociste. Nawet są sosy. Spróbuję obydwa. Ojej, to jest przepyszne. Bardzo mi się to podoba. Wybieram te ziemniaczki. Moje danie wygrywa. Wiedziałam, że tak będzie. Możecie mi zazdrościć, nieudacznicy.
A teraz mam ochotę na jajka.
Okay.
Dobra. To proste. O nie, nie! Rozbiło się. Okej, teraz szybko wyciągnę wszystkie skorupki. Aj, jak gorąco!
Ew.
Dobra, w porządku. Ogarnęłam to. Teraz dodam troszkę soli. O nie, co za pech! Jaka masakra, głupia sól. Ach, teraz się pali! Przykryjmy to. Tak będzie lepiej. Kate, trzeba wszystko robić spokojnie. Patrz, roztrzepujemy jajko, dodajemy mleka i całość mieszamy. Oj, co się stało z moją ręką? Co z nią? Babciu, pomogę ci. Aj! Co, już nie można pożartować? Dodam soli i wylewam wszystko na patelnię. Potrzymaj to, kochanie. A teraz trzeba... O, zobacz, co robi nasza sławna szefowa kuchni. Najpierw dodajemy wody. Potrzebna będzie też folia. Rozbijamy do niej jajko. Zamykamy i zanurzamy we wrzącej wodzie. Za chwilę wyjdzie nam coś fajnego. O, już czas wyciągać jajko. Gotowe. Wykładamy je na talerz i posypujemy solą. Wspaniale. Śniadanko gotowe. A ja swoje danie posypię ziołami i dorzucę kilka pomidorków. Wygląda super smacznie, babciu. A co tobie wyszło, dziecinko? U mnie? Kurczę. Zupełnie zapomniałam. To okropne. Nie powinnaś zbliżać się do kuchenki, młoda damo. Jesteśmy gotowe. No to zobaczmy, co my tu mamy. Co to jest? Coś dziwnego. Nie mam zamiaru tego próbować. A to wygląda dobrze. Sprawdźmy to. Rozpadło się. Ojej, to coś paskudnego. Nie ma mowy. To nie dla mnie. Okej. A co tu jest? Wygląda apetycznie. I pachnie naprawdę pięknie. O tak, to jest pyszne. Wybieram to. Wygrałam? Naprawdę? Wygrałam! Ojej, coś mi strzeliło w plecach. Wszystko w porządku. Teraz chcę koktajl mleczny.
No dobra. Co może być prostszego niż mleczny koktajl? Okropna szklanka. Wezmę inną. To odpowiedni rozmiar. Przydadzą mi się misie Haribo. Nie można się bez nich obejść. Nasypiemy ich troszkę do środka i dodamy nasze ulubione chipsy. No i Coca-Colę. Super. Sama chciałabym tego spróbować.
Wow.
Czas to wszystko wymieszać. Ekstra. Wlewamy mleko. Bierzemy czekoladę. Och, jaka apetyczna. Dodajemy czekoladę do mleka i ciągle mieszamy. Próbujemy. To, co trzeba. Wlewamy do kubka.
Hooray!
Dorzucamy kilka pianek marshmallow. Wiem, że moja wnuczka to lubi. A na koniec dodajemy ładną słomkę do dekoracji. Zobacz, jak pięknie mi to wyszło. Jak dla mnie nie bardzo. Okej, polejemy szklankę sosem czekoladowym. A teraz lody.
Wow.
Wylewam tu też słodką nutellę i pyszne mleczko. Zamykamy to wszystko i mieszamy. Gotowe. Teraz wlewamy do szklanki to, co nam wyszło. Dekorujemy waniliową pianką. No i oczywiście Oreo. Posypię jeszcze całość czekoladowymi wiórkami i dodam czekoladowe kulki. Idealnie.
Ooh la la.
Wow. Chciałabym tego spróbować. Jesteśmy gotowe. Ojej, mnóstwo smakołyków. Tu jest coś dziwnego. Ble. Nie mogę na to patrzeć. O, a tu mamy coś słodkiego. <gasps> Jakie pyszne pianki marshmallow. Odlot! Ten napój jest pyszny. Ojej, a to też wygląda niesamowicie. Spróbuję. O tak, smakuje rewelacyjnie. To przecież Oreo! Pyszota. Wygrywa ten koktajl mleczny. Pyszności. Tak, tak, wiedziałam. Kurczę, co za porażka. A tak bardzo się starała.